I teraz, żeby pociągnąć wszystko dalej, zagramy następną piosenkę z repertuaru grupy Black Sabbath, która opowiada o rajdowcu.
Yeah. Jadę, jadę na motorze, wiatr mi owiewa twarz. Mam na sobie czarne spodnie, a na brzuchu czarny pas. Bierę każde auto z boku, nikt dziś do mnie nie ma szans. Błyszczy się na słońcu motor, a na ramię wisi kask. Czy mnie słyszysz? Jadę do ciebie! Uje! Czarny kot mi przebiegł drogę.